Też mi się nic nie kojarzy, tak szczerze ci powiem.
To idziemy tam poskakać ym, na lewo.
No pójdź, tak, na lewo, no bo na prawo nic nie ma. Budowa. Lara nie chce uciec z domu. Koci powiem, trochę to strasznie wygląda, mnie to przeraża, więc...
Co?
Jezu. No bo to jest tak jakby trening Lary, nie i w ogóle.
Ja na razie... O! Poczekaj, ja na razie sobie obiegam tutaj po żywopłocie. <clears throat>
Boże, jaka dziwna muzyka mi się włączyła.
Co w ogóle za kamera?
Dobra, wlazłam do góry. Tu jakieś w ogóle kolce wystają.
<sighs> Dobra.
Wychodzą. Tu są jakieś drzwi drewniane, widzę stąd. Tam na końcu nie wiem, co jest.
A to ty już tam skaczesz?
No wskoczyłam sobie na trzeci, trzecie kartony, te najwyższe. No i stoję, boję się, bo tutaj te kolce wyłażą.
Poczekaj, już idę na początek. Ale to chyba nie jest...
Zabiły mnie. Zabiły mnie, iks de. Ja nie pamiętam, gdzie się zapisywałam.
O, mnie też.
O, dobra.
No ja przed... Ja przed skakaniem na te kolce.
Ja muszę... Boże, ja muszę wziąć tu tylko cegłę, więc...
Dobra, przeskoczyłam sobie na dwójkę. A stąd nie doskoczę tam?
Nie mam pojęcia. Ale jeżeli e, nam odcinki będą się zacinały i w ogóle, to sorry. <laughs> Nie mam pojęcia, dlaczego dzisiaj to się tak zacina w niektórych momentach. Takie spadki F P S-ów, nie? Halo, żyjesz?
Takie momenty, że mi się...
O.
No? Miałam takie momenty, że mi się ścinało.
No mi też.
Kurde, za... Zapisałam się tam? Zapisałam. Eee...
Dobra. Nie podoba mi się ta muzyka na tych kartonach.
No sz... szlak by ją trafił.
Zapisałam się.
Ona się nawet nie może tego tam chwycić.
Czego się nie może chwycić?
No, tych kol-, tej półki z kolcami.
O! Boże.
No jak ona ma to zrobić?
Um- Umarłam. Ech, a chwyciła ci się tej pierwszej półki?
Tak, jestem. Jestem na czwórce.
No świetnie.
A to będzie kulka mnie gonić, nie?
Bo ja nawet na pierwszą nie wlazłam.
Mm. O Jezu.
Jezusie. No serio?
Aha, to nawet nie spadło. Dziwne. Hmm. O, co ja zrobiłam? Spadłam.
Aha, dobra.
Matko jedyna.
Two hours later.
Nie skacz tu.
Czemu?
Jak nie dasz rady, to tu nie skacz. To jest tylko sekret.
Naprawdę tylko sekret?
Tak. I nawet nie wiem, jak ja mam bezpiecznie stąd zejść.
Eee,
No dobra, troszkę życia straciłam.
nie. Nie znoszę tego customu.
Tak. To jest sekret. Zebrałam go.
X D i to jest tyle pieprzenia się po sekret.
No powiem ci, trochę jest tego skakania. I to jest czasówka naprawdę.
Okej, zarąbiście.
No mi się to zamknęło. Mi się to zamknęło przed, yy, nosem. Ale udało mi się potem, bo jeszcze raz praktycznie od połowy to przechodziłam.
Co tu niby takiego jest?
No ale bez sensu, to co teraz robimy?
Okej. Okej, dobra, także jeżeli jesteście zainteresowani zobaczyć, jak zdobyć ten sekret, to sobie zobaczycie u Ryuukuno, no bo u mnie nie zobaczycie niestety. Nie ten poziom.
No mam nadzieję, że tam to jakoś skleję, żeby to wyglądało, wiesz.
Na pewno. Dobra, tutaj coś jest w ogóle?
Nie no. Czekaj. <clears throat>
Nie.
Nie wiem, czy coś jeszcze jest. Ona może tu wskoczyć na to? Nie. A tu?
Dobra, to teraz mi powiedz łaskawie, co my tu mamy zrobić dalej, bo jakoś za bardzo to ja pomysłu nie mam, nie?
Hmm.
Ona se tu ma jakiś pareczek, jakieś, jakieś parasolki, w ogóle jakieś yy, kieliszki,
Parasolki, no to idziemy się opalać. Drina łapę, idziemy się opalać.
kieliszki od,
Opalać.
kieliszki od winiacza potrącone, więc inba była niezła.
Nie widzi, że to jest dzbanek, to lemoniada. Nie róbmy z niej alkoholiczki.
Ta, z, z winogron.
<laughs>
<laughs> Czy na tym żywopłocie coś jest?
Nie wiem, no musimy...
Nie, nie ma. A czy da się tu gdzieś wskoczyć? Też nie. Ech.
Mm.
Lara, to jest twój dom. Mów nam, co mam robić.
No a tutaj, ym, jak to się nazywa, przy tym basenie było coś jeszcze, czy już tam wszystko sprawdziłyśmy?
Wiesz co? Nie wiem, no bo gdzieś trzeba wtrynić ten kawałek głazu, nie? Tego kamienia. To może faktycznie gdzieś tu?
Nie wiem.
Czekaj, tu są jeszcze jakieś drzwi i guzik. Tu jest kuźwa chyba...
Gdzie?
Nie, nie, to ręcznik jest, sorry.
<laughs> Wiesz co, wiesz to co, naprawdę.
To tu jest, tu jest prysznic we wnęce.
A, słuchaj. Tu jest ten, ym, jak to się nazywa, to jest jeszcze sala gimnastyczna.
A, no, a, okej.
Tu nas nie było.
O Jezusie. Danger Training Area.
<gasps> Jezu.
Kolce tam są, Boże.
Tak, też to... To.
Dobra.
A środkowe się nie, środkowe się nie odpalają.
Spró- Dobra, wskakuję na te kartony tutaj wielkie. I zobaczymy, co tutaj się da zrobić w ogóle.
A ja jestem... Aha, dobra.
Eee, z tych kartonów to gdzie ja mam wskoczyć?
Nie wiem, ja jestem przy guziku.
Okej. Przy jakim guziku?
No jak to przy jakim guziku? No od tych kolców.
No nie wiem. A.
Ale nie wiem, co on zrobił.
Nie wiem, ja nawet nie wiem, gdzie są, gdzie jest ten guzik, więc...
No tam po drugiej stronie tych kolców.
Aha, dobra, to tam nie wlazłam.
A tutaj coś na dole było? Patrzyłaś? Między tymi słupami?
Kamera jakoś y, dziwacznie... O, dobra.
Nie ma chyba nic. O Jezu, dobra. Nie wiem, czy chcę tu skakać.
Też nie wiem, czy ja chcę. Ale na razie nie ma tragedii, więc... Y, jakoś sobie radzę.
Dobra, jestem na środku.
A dużo sch- e, nie schodów, tylko skosów widzę.
Mm, te skosy mogą być e, najgorszym. Czekaj. Mm, ja nie wiem, czy w ogóle poszłam w dobrą stronę. Ja sobie tu chodzę.
Tu jest drabina, ale to w ogóle jest sens skakania, bo...
Nie wiem, chyba nie. <laughs>
Czy to nie jest, wiesz, takie a, for fun, nie? Możecie sobie poskakać. <laughs> Nie wiem, gdzie ja włażę już.
Boże, idź do góry.
Tu jest jakaś kratka.
Boże! To był normalnie cuf.
Co?
Nie, po prostu się bałam, że ze skosu nie ten. <laughs> Że spadnę i umrę.
Dobra, ja jestem...
Man? Ej, Manki tu jest.
No.
Manki! Okej.
E, spadłam.
Nie! Fuck, spadłam. Ja pierdzielę. Nie wiem, czekaj.
No. <gasps> Dobra, otworzyło mi się.
Co ci się otworzyło?
Teraz jest sens skakania. No, <clears throat> ja sobie poszłam tutaj przez te kolce, nie?
No.
O nie, i, za-, i umarłam, Boże. Gdzie ja się zapisałam? Poszłam sobie przez te kolce, otworzyłam... Mm, teraz czy ja już jestem po skakaniu tu? Tak. E, najpierw kliknęłam ten guzik sobie i nie wiem w sumie, co on zrobił, ale później tutaj na środku kolców jest ten... E, jest taki... Czemu znowu?
Jak ja mam przejść przez te kolce, się pytam.
Taki skos do wskoczenia. No, musisz wyczuć.
Okej.
Noż, zanim ona się wybije z nich, to naprawdę szybciej będzie je przebiec chyba. Tak.
Boże.
No na środku pomiędzy tymi kolcami jest ten. Ech, czy ona tu wskoczy? Jest po jednej stronie taki skos i musisz na ten skos sobie wskoczyć.
O, dobra. Dobra, kliknęłam ten guzik.
I się z niego wybić.
Dobra, ej, tu się coś otworzyło.
Co się otworzyło? Po twojej stronie, tak? Po twojej prawej stronie? Aha.
No.
Czyli to to się otworzyło, dobra. Eee,
Dalej nie wiem, czy jest sens tu skakać, czy nie, nie marnujemy czasu jak tam.
No ja... Boże, mówię ci, że ten... Że trzeba iść y, po środku, pomiędzy tymi kolcami. Z jednej strony jest skos. I z tego skosu musisz sobie tak skoczyć i wybić się. I tam jest drabinka i musisz wejść do góry i sobie, jak to się nazywa? Mm, dźwignię zrobić. Czemu ona skoczyła w bok?
Kurde, na którym się kucało?
No ja mam na kropce. Kucanko. Jezu.
Eee, czekaj, tam gdzie...
Dobra, bo ja...
Tam... Boże, ja nie ogarnęłam. Tam, gdzie są kolce...
Przepraszam. <clears throat>
Czekaj, tam, gdzie są kolce...
O Jezu.
Jest jakiś skos?
Tak. Jak są kolce, to po środku. Boże, nie ten przycisk. Stąd muszę skakać. Um, jak są kolce, to po środku, pomiędzy nimi.
Aha, jest skos. Dobra.
No, z jednej strony... O, dobra. Z jednej strony jest skos, a z drugiej strony jest takie płaskie i nad tym płaskim jest ten, jak to się nazywa? Boże, spadłam. Nad tym płaskim jest dźwignia.
To na to płaskie?
Tylko że do niej nie doskoczysz tak.
A, czyli...
Musisz ten, jak to się nazywa? Jezus, przepraszam, już zmęczona jestem. Musisz wskoczyć na ten skos i z tego skosu odbijasz się i łapiesz się, bo tam są ten, jak to się nazywa, tam jest drabinka do góry.
Aha.
Wchodzisz na górę i będziesz mogła wtedy skoczyć sobie na tą dźwignię.
Jezu, to za skomplikowane jest.
Ja właśnie spadłam z tych skosów.
Ja nie wiem, gdzie... Nie wiem, w którym momencie mam iść, żeby mnie to nie zażarło. A, zajebiście.
Boję się. Co? Aha, to jest wyjście chyba u góry. Ja się biegam w wentylacji. No, teraz bym wbiegła w wiatrak.
Są same wiatraki.
Dobra, udało mi się. Uff. Jezu, gdzie ty tą dźwignię masz?
Yy, no mówiłam ci.
Ja tu...
Aj, dobra, to nie zżera.
Ja tu nie widzę żadnej dźwigni i mnie zaraz coś szczeli.
Yy, musisz... Może nie, tak nie będziemy robić. Nie zapisuj. Yy, jak jesteś tam na środku, masz z jednej strony yy, jest płaskie, drugie jest skos. Musisz na ten skos sobie wskoczyć tak, żeby się z niego wybić łapkami do przodu i chwycić, bo tam jest drabinka. I wtedy sobie wleziesz wyżej. Co to jest? Aha, zamknięte.
Nie. Ja mam być przodem do tego czy tyłem, bo ja nie wiem.
No musisz być przodem do ten.
Boże.
Ym...
Do skosa?
Nie, no do skosu tyłem musisz być.
Okej. No z jakiej racji to mnie bije? No mnie to... Szlak mi trafi.
Podejrzewam, co mi się mogło otworzyć. Tutaj na basen, no. Okej. Finalnie jestem na tarasie nad basenem, wiesz?
Okej.
A ta lina coś tam robiła? Czekaj, idę zobaczyć.
Ona mi się odbija tu.
To w ogóle tej doskoczę do tej liny. Ta, aha.
Dobra, mam. Jezus Maria, mam.
No widzisz.
Teraz zapisać.
Bez sens w ogóle ta lina.
I tu jest jakaś dźwignia.
No i co?
Czy tu są kolce na dole, jakieś mnie zeżrą?
Nie. Na tą dźwignię sobie normalnie wskakujesz i ona potem sobie spada bezpiecznie tam po środku pomiędzy tymi kolcami i ten. No nie, spadłam i się zabiłam.
Okej.
Ja sobie obiegam tutaj. Co tu leży?
Powiedz mi, czy żeby tam się dostać, tam gdzie się to otworzyło, to, to trzeba całe to przeskakiwać?
No ja wskoczyłam sobie, wiesz, tam na te klocki, potem na to, tam gdzieś, jak jest ta drabinka. I potem na te skosy.
Nie.
No chyba, że się dostaniesz do liny. Chyba na linę też można. Znaczy z liny też.
A gdzie jest ta lina?
No, przy tym najniższym klocku.
O, Boże. Uff. To było stresujące. Aha, i tu jest manki, dobra. Przy ścianie, babo, bo znowu zlecisz. O, dobra. I ładnie prosto. O, świetnie, normalnie. Mm, I co tutaj mi to dało? Nie bardzo rozumiem. Czy to nie jest klapa do otwarcia? Tak, dobra. Okej. Dobra. Nie, Boże, zawału dostanę. Jeszcze troszeczkę.
O, zarąbiście. Czy kolejny labirynt? Okej. Ja się wystraszyłam. Dobra. Ja sobie tu zapiszę, bo to jest niebezpieczne. Dobra, muszę się tu normalnie, porządnie porozglądywać. I czy ja na to mogę wskoczyć tu? Jezu, nie wrzeszcz, czyli nie. <laughs> Okej. No to Ryuukuno ma na chwilę przerwę i zostałam sama. Jak palec. Zostawiła mnie. Nieładnie, tak? Da się przeskakiwać tu, więc luz. Tutaj była jakaś ta... Boż. Ja sobie zrobię tak, bo się muszę rozpędzić. Ja muszę odpowiedniej prędkości <laughs> nabrać.
Zbieramy lampeczkę. Dobra. I chyba nie, nie musimy chyba wracać tamtędy, nie wiem. Ja to bym wskoczyła do basenu i nie wchodziła tam.
Ty doskoczyłaś tam, zrobiłaś wszystko?
Tak, mam. I stoję tutaj dalej i, i się zastanawiam, czy...
Gdzie?
No, tam gdzie zebrałam ten cypelek, nie wiem, czy to żarówka, czy co. I się zastanawiam, czy po prostu nie wskoczyć do wody, bo tak będzie szybciej.
Aha. Wiesz co, wiesz, że nie pomyślałam o tym, ja właśnie zeszłam na dół. No to zeskakuj do tej wody. <laughs>
No i zarąbiście. Szybciej będzie.
Ale nie wiem, co z tymi cypelkami.
Też nie mam pojęcia, co z tym zrobić.
Już mamy dwa.
Mm.
W sumie to w ogóle nie wiem, co teraz robić. Bo chyba...
Też nie mam. Też nie mam zielonego pojęcia, ale możemy ten... Um, jak po prostu zejdziesz stamtąd, to możemy tu już kończyć, bo chyba i tak dużo zrobiłyśmy.
Ale ja już jestem w kuchni ogólnie, także możemy kończyć.
Aha, ja jeszcze tylko chodzę... Ja jeszcze tylko chodzę tutaj po... Po... Po basenie, boże, za...
Po dole? Aha.
Po, po basenie. Ona ma wszędzie kominki, ona się do, do wszystkiego opala, nie?
No ale widzisz, ona ma takie... Co mi się stanęło?
Nie wiem, co ci się stanęło.
No nagle mi się zmieniła, znaczy zniknęła mi ścianka na basenie i miałam ryby normalnie w ścianie.
Aha. Mhm.
Nie wiem, to chyba znaczy, że musimy kończyć.
Okej. A. No, chyba tak. Czekaj, ja sobie stanę w jakimś fajnym miejscu, nie wiem gdzie. Tylko ja się zastanawiam, gdzie te cypelki trzeba wsadzić jeszcze.
<laughs> No i co z tym głazem, który targamy ze sobą w kieszeni?
No, ja nie wiem, gdzie ona go trzyma.
<laughs>
Nie wnikam, gdzie ona co lubi jak trzymać.
Dobra. Stoję w przejściu między... Stoję w przejściu między basenem a... Jak to się nazywa? A kuchnią. I co?
Dobra, ja jestem w kuchni, więc możemy to kończyć tu, no.
Kończymy.
I no się zapiszę. No, teraz możemy kończyć. E, właśnie rybki pływają mi
Miałam to samo przy basenie, nie?
nad basenem, w sumie pływają.
No. Miałam dokładnie to samo.
Latają.
No.
Mam, mamy latające ryby, a wy nie macie. Także tutaj będziemy się z wami żegnać. Mam nadzieję, że jakoś to dam radę tak upchać, żeby, żebyście mieli taką samą esencję po prostu tego latania tutaj, a nie przedłużającą się rozgrywkę. Także do następnego odcinka, trzymajcie się ciepło. Papatki!
Pa, pa.